Siemano, jestem Marek i witam was w kolejnym materiale z gry U F C trzy z kariery Artura Szpilki. Chciałem dziś wam pokazać moją historię walk i zobaczyć, jaki postęp zrobiłem. E, nie ma tutaj pokazanych z tego co widzę walk W F A, ale okej. A więc pierwszą walkę w U F C, e, wygrałem, e, dwanaście sekund przed końcem walki przez K O, e, lub T K O, już teraz nie pamiętam, macie to na nagraniu. Kolejną walkę wygrałem po trzydziestu dwóch sekundach drugiej rundy, czyli progres ewidentnie zrobiony. Kolejną walkę wygrałem jeszcze szybciej, e, bo w pierwszy, bo... Chwila, chwila, teraz jak to jest policzone? Czy to jest cza-, pokazany czas do końca, czy czas, który mi to zajęło? Bo jeżeli czas, który mi, yy, to zajęło, no to na końcu pierwszej rundy. Kolejną walkę wygrałem jeszcze szybciej, yy, bo mm, w czter-, już w czterdziestej czwartej sekundzie. Kolejna walka to był wielki rewanż z tym Grahamem, którego zdeklasowałem w finale W F A. E, I pokonałem go w rundzie drugiej przez... O kurde, zaraz zobaczyłem, że to są dokładne dane, daty pokazane. E, I wygrałem z nim przez knockout na początku rundy drugiej. Kolejne starcie wygrałem, e, na końcu pierwszej rundy. Kol-, jeszcze kolejne również na początku pierwszej rundy, a drugie w, a ostatnie w połowie, e, w połowie drugiej rundy, e, przez tym razem poddanie. Znaczy to chciałem pokazać. Przepraszam za cięcie, ale chciałem się upewnić, czy się nagrywa. I teraz oferta walki. Nie mamy raczej dużo rywali do wyboru. Stefan Struve, dajcie mi go. Dokładnie tak, patrzcie na jego statystyki. Jaki rekord? trzydzieści trzy trzynaście. Mimo że w Realu ma dużo, e, ten rekord, no chyba jest mniej doświadczony w Realu. Zaraz zresztą zobaczymy. Sekunda, Sherdog, Struve. Okej, ja sobie zaplanuję obóz w... Ach, tutaj nie mogę. No to w tym bokserskim. Albo wiecie co? Nowy klub. Tym razem jiu-jitsu. Może nauczymy się jakiegoś ciekawego poddania. Już wam mówię, jaki jest jego rekord w Realu, bo sam nie pamiętam na pamięć. Szpila, to jedziemy. Zobaczysz, kto tu jest królem. Oto kolejna walka. Nie mogę się doczekać tej wymiany ciosów. To będzie dobra walka. Uważaj, czego sobie życzysz. No to jest takie najbardziej w stylu, w jego stylu. W, a więc tak, w U F C trzy przypisano mu cztery, e, przypisano mu cztery zwycięstwa i dodano jedną porażkę, bo w Realu ma rekord dwadzieścia dziewięć dwanaście.
Okej. A więc e, rozpoczynamy naukę w nowej klubie. Pierwsze co zrobimy, to zarobimy sobie to dwadzieścia tysięcy. Ono trochę kosztuje punktów, ale niech będzie. Objęcie żurawia, haczenie od wewnętrznej gogoplata omoplata, dźwignia na kolano ze stój, o trójkąt rękoma to sobie na pewno, gilotyna poziom drugi. Patrzcie to ludzie, gilotyna poziom drugi, tam, dobra, to na początku robimy to. Utrzymaj pełną gardę piętnaście sekund, ej, to będzie łatwe, jak nam się jeszcze będą wyświetlały te,
Let's maintain that guard position.
jak nam się będą wyświetlały, gdzie mamy blokować. Zobaczymy, czy będą się wyświetlały. Tak, wyświetlają się. Kolejna obrona.
That's how champions train.
Łatwa sprawa. Okej, więc przepraszam, jeszcze jedna przerwa. Aha, potem to możemy w sumie masowo zrobić już. Kurde, przeglądam ostatnio sobie rozpiski jakichś starych gal U F C i przypominam sobie ten hype, który wtedy był. I jednocześnie śmiesznie się patrzy, na przykład teraz sobie przeglądam galę U F C Fox trzynaście. A może zróbmy sobie ofensywę przy poddaniach. Skoro chcemy już iść trochę w ten parter, to tak zróbmy. Na przykład tutaj Cejudo był w drugiej walce yy, karty wstępnej. Promocja. Nauka. Yy, może teraz trójkąt rękami. Okej. Na przykład tutaj na tej też gali była Joanna Jędrzejczyk.
Your half guard is awesome. Go out there and prove it.
Joanna Jędrzejczyk walczyła z Klaudią Gadelhą. Zaraz wam powiem, co tutaj jest dalej. Alistair Overeem wygrał wtedy... E, psz, kurde, nie udało się. Alistair Overeem wtedy szybko wygrał z Stefanem Struve'em.
Let's see how much better you've gotten in half guard.
R D A wygrał z Nathan Diazem przez decyzję. Wtedy też Junior Dos Santos, kurde, zmierzył się z Stipe Miociciem. Fajne kiedyś były rozpiski.
I want you to control that half guard position. Don't let him out.
Znaczy no, dzisiaj też są, ale no jednak kiedyś to miało taki swój klimat. Wydaje mi się, że trochę lepszy, w sensie klimat. Chodzi mi o to, że no teraz jak sobie przypominasz takie walki, kurde, jak teraz jak sobie przypominasz takie walki jak e, jak ten, jak
All right, let's control this half guard position. Don't let your opponent transition.
jak Jon Jones kontra Aleksander Gustafsson, no to wiesz, Jest taki mały sentyment.
Training like this is how you beat him next time.
Jezus. Ale jest dwadzieścia pięć na dwadzieścia pięć. Zobaczymy, czy... Tak, zaliczyło. <laughs> Okej. Jeszcze może jedną rzecz zrobimy w kolejnym odcinku. Znaczy w kolejnym tym. W kolejnym odcinku, w kolejnej nauce. Na razie ten szum medialny. Stefana może nie poddamy. Stefana, Stefana spróbujemy sobie ubić w pierwszej rundzie. I post. Nie no, tą walkę muszę lepiej rozpromować, no przecież nie za to mi płacą. Po raz kolejny dzięki moim wiel-, wiernym fanom trenduję. W oktagonie najważniejsza jest pewność siebie. Włącz radio, by usłyszeć dlaczego. Okej, promocja. A, kliknąłem rabat klubowy, w sumie to nie było bardzo potrzebne. Tendencja do walki w stójce, kopnięcia z dystansu. Ten zawodnik korzy-, korzy-, korzysta z kopnięć do utrzymania odpowiedniego dystansu. Wciśnij L dwa plus R dwa, gdy przeciwnik wyprowadza jedno z nich i przechwyć się. To się na pewno może przydać.
That's how you block.
Okej. No, jak taką obrotówką trafimy w kontrze na kolano, no to to będzie po, po walce, a nie jakiś knockdown. Ale to wszy-, wszystko ładnie wchodzi. Teraz też weszło. Co jest? Tak trafił mnie w brzuch. Ej, ej, ej. Obronimy.
Good block.
Ała. Dobra, no dajmy się już rozbić, skoro to ostatnia sekunda. Masz średnią formę. Średnia forma będzie miała niewielki wpływ na twoją kondycję podczas kolejnej walki. Przygotuj się na szaleńczy atak na początku każdej rundy. Pamiętaj o bloku i przetrwaj pierwszą minutę. Ok, czyli zaatakujmy sobie w połowie pierwszej rundy.
Okej. Grappling w klinczu. O kurde, myślałem, że jeszcze tydzień, coś mi się pomyliło. No to okej. O Jezus, ale komentarze nasypało. Co się stało? Hashtag M M A do boju Szpila. Kto może polecić dobrego instruktora B J J? Potrzebna mi lekcja walki M M A. Znaczy hashtag M M A. No dalej Szpila do roboty. Pracuj dalej, będę śledzić twoje postępy. Hashtag walka. Kibicuję Szpila. Hashtag U F C. Jestem pod wrażeniem Szpilka. Hashtag walka. Powrót w wielkim stylu. Hashtag walka. Bogowie M M A mają właśnie niezły ubaw.
To become a legend in the U F C, a fighter needs someone to push him to be great. McGregor had Diaz, Jones had Cormier, and Silva had Sonnen. Each series didn't just pit the best against the best, but it matched up rivals that had personal scores to settle. And when the octagon door shut, the bad blood reached a boiling point. Who will be the one to step up and put this feud to rest? Or give up bragging rights once and for all?
Rywalizacja, punkt wrzenia.
Coming up next, it's a U F C heavyweight division collision. All right, just about ready to go with this rivalry fight as he makes his way to the octagon, and he has said all during fight week, he's got to bottle the emotions and treat this as just another fight. Easier said than done when there is as much venom and bad blood as there is in this matchup.
This guy is an excellent striker. What he wants to do here is avoid grappling exchanges, utilize his outstanding striking skills, and keep this fight from becoming a ground fight.
Walki wygrane z rzędu jedenaście, z ostatnich jedenastu walk to jedenaście wygrane, same wygrane w karierze, no dużo się nie dowiedzieliśmy. W sensie, tak jakby wiecie, mogliśmy z jednego tego jakby newsa dowiedzieć się wszystkich trzech.
So, Joe, as this fighter makes his way to The octagon. Let's start with the kicking technique because it is just outstanding. He doesn't telegraph a thing, and I think what really jumps out of the film room for me is his ability to get his foot off the canvas to the target so quickly. A lot of guys just don't even see it coming. And he doesn't discriminate. He'll attack that lead leg. He'll go to the body. Beautiful head kick upstairs as well. The technique is really what sets up everything to this guy's game.
Kurde, nie zdążyłem przeczytać, bo się zapatrzyłem tutaj.
And his opponent certainly wary of what's coming back with those kicks tonight.
Stefan Struve comes from a Dutch kickboxing background and has a towering reach advantage over most of his opponents. He's also an extremely effective submission artist and ends a lot of his fights by locking in a choke.
Our tale of the tape for this heavyweight fight.
dwanaście lat starszy,
Struve is twelve years his senior. He weighed in at two hundred sixty-five pounds.
yy, piętnaście kilo cięższy,
He will have a seven-inch reach advantage.
siedemnaście centymetrów wyższy, znaczy lepszy zasięg
We send it inside the octagon. Here's Bruce Buffer.
i yy, wyższy jest dziewięć plus trzynaście, to to jest
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C Heavyweight Tournament.
dwadzieścia dwa centymetry, ma lepszy zasięg.
Introducing first, fighting out of the blue corner, a kickboxer holding a professional record of eleven wins, no losses.
O ile to dobrze ten, o ile to dobrze
He stands six feet three inches tall, weighing in at two hundred twenty-two pounds.
yy, wliczyłem, jeżeli nie, to przepraszam.
Fighting out of Warsaw, Poland, Assassin. And now introducing his opponent, fighting out of the red corner, a Muay Thai kickboxer holding a professional record of thirty-three wins, fifteen losses.
Jest już troszeczkę późno, bo jak to nagrywam jest północ osiemnaście.
He stands seven feet tall, at two hundred sixty-five pounds. Fighting out of Beverwijk, the Netherlands, Stefan Skyscraper Struve.
Okej.
And when the action begins, our referee in charge of the octagon is Herb Dean.
The veteran Herb Dean draws the assignment here. We are underway. All right, so here we go.
Lecimy z walką.
Round one is underway of this rivalry fight here tonight.
Żółwik i low kick na początek.
Perhaps there will be a little bit of a feeling out process here.
Jak na razie stuprocentowa skuteczność w tej walce, jeżeli chodzi o ciosy moje.
Both guys are trying to put the emotions out of the equation here tonight. But it is rival versus rival under the lights here tonight.
A, to są te kopnięcia na dystans, o których mi mówiono.
All right, first round is underway, and you know what to look out for here. The powerful overhand punches. That is a big part of his game plan. Every time he makes this mark, it is his go-to punch.
Ajajajajaj.
We'll see if he can find a home for it early tonight.
And he lands the roundhouse.
No niech on kopnie, bo chcę go sprowadzić.
Body
Tags him.
kick lands for him there.
Totalnie ten ziomek nie korzysta, znaczy ten ziomek, Stefan e, nie, nie korzysta z tego zasięgu, który ma.
Guys really throwing with authority.
A ma całkiem niezły.
Oh, beautiful kick to the body there, and he just left himself wide open for that strike.
Ajajaj.
Very vulnerable by leaning in, keeping the guard high to allow for an opening down low.
Jest low kick. Ajajajaj, to nie tak miało wyjść.
Oh, that was a one. That one landed hard.
Mixes it up nicely In terms of staying heavy and also staying active.
Taki długi teraz lewy prosty trafił.
Punch there by Struve.
Whoa! The cut on his face is getting nasty.
Ajajajajaj.
Nice.
Good combination there by the skyscraper, Stefan Struve. Oh, nice job staying busy. The offensive onslaught continues.
Oh!
Jest obrotówka.
He's hurt here.
Oh, he might be out.
Oh!
Just over two minutes to go in what has been a furious round one.
Latające kolano.
Oh! Big knee! He's hurt! This could be it. Oh!
Ajajajajajajajaj.
Vicious shot to the body.
Big body shot.
Poczekajmy może na jakiś atak.
Oh, significant strike attempt there, but a huge block. He landed that inside leg kick.
Strasznie słabo atakuje. Liczyłem na jakieś kopnięcie frontalne w tułów, żebym mógł zaatakować.
Cannot get it.
Ale bronimy obalenia. Patrzcie, jaki on jest wielki przy mnie.
And he's gonna try to take the back.
Ajajajajaj, to nie wyszło.
forty-five seconds remain in the round.
O, zniknęły mi...
Lands a strike now from the bottom.
Zniknęło mi, wiecie, pokazywanie tego, że w którą stronę leci.
Nice work there by Struve.
Muszę teraz patrzeć na przeciwnika.
And he connects there. Making all these shots count.
Niczym w online.
Excellent movement on the ground here. Constantly moving, constantly staying busy.
Struve got caught by that elbow, or so it appeared. Yes, he did.
I tak do końca rundy.
Oh, some big elbows landing for him now. Second round, straight ahead.
No.
All right, second round underway.
Look for him to go on the attack early in this round, try to pick up where he left off in the last round.
Ajajaj, to nie weszło. O kurde, no.
His opponent was dazed and in big trouble in that round.
Oh, huge right hand!
Ale on ma siłę, patrzcie, to trafił mnie tylko dwa razy takim sierpem i już tak mocno. O ja dobra, zatrzymałem tego high kicka w ostatnią porę.
Oh, he's getting Oh, vicious knee to the body. He's hurt to the body.
Nie, no jak on mnie ma tak trafiać, to ja dziękuję.
You can tell that shot hurt bad. Oh!
Oh!
Oh! Big shot from the clinch.
No nie gadaj.
Back up to his feet.
Oh, that cut on the nose really becoming a factor now. It's only getting worse.
Nie chcę tajskiego.
Pouring blood out here.
A.
Tying up here in the clinch.
Uff.
Muay Thai plum now, Joe.
Przytrzymajmy, proszę.
Hook in the clinch there by Struve.
Dobra, przyblokowałem tę to jedną, tą jedną próbę wejścia w tajski. Dobrze, bo jak on wejdzie w tajski, to ja mogę już...
And now he's got the tie clinch.
Wiecie co, ja wiem, że ja w tym tajskim, będąc pod siatką, dużo nie zrobię,
Just reached the midway point of the fight. That knee might have landed there.
ale chcę po prostu go zatrzymać na chwilę.
Well, just 'cause you're on your back doesn't mean you can't throw offense.
Muszę go chociaż trochę bić w tym klinczu.
Staying busy here. You like to see that, Joe.
Oh, he tagged him. He tagged him. He's in big trouble.
Jak na razie to idealnie wręcz zmarnowałem.
Very nice.
The skyscraper trying to finish.
A nie mogę się z nim wdawać w wymianę, jestem już za bardzo rozbity.
And now starting to snap off that jab.
To jest jakaś parodia, patrzcie to. Dobra, jest, obalenie wyszło.
Nice takedown.
Przynajmniej to jedno.
He hits him with a hammer fist.
And really starting to make these shots count.
Na krótki dystans ciosy, może jakoś jakimś cudem kontrolą wygram. Bo jak na razie dostaję za bardzo. Kurde, czemu ja sobie tego trójkąta rękami nie dodałem? Przecież teraz to by była taka okazja. Aj, zapomniałem go dodać do ruchów.
This is, I don't like this style of fighting.
Aj, bo ludzie zaczynają gwizdać.
I don't like it. I don't like when a guy holds a guy down. However, it is effective.
Nie, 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 nie. Dobrze. Chociaż teraz mu łatwo będzie wyjść, zważywszy na moją kondycję.
Hip escape, nice hip escape. Full guard now.
Żeby jakiegoś trójkąta nie założył.
Look at that. Nice.
Strong bottom work here, staying busy.
Znaczy dwa ciosy lewą ręką na koniec.
And that's the end of round number two.
Here's a vicious kick that results in a knockdown.
No. Ta runda, jak bardzo w plecy. Aha, nie zaliczyłem praktycznie w ogóle tej kontroli pod siatką. Śmiesznie. Dobra, to jedno obalenie. Ciosów dużo mniej zadałem ja. On ma jeden knockdown. Dwa ogłuszenia, jedną kondycję tułowia.
Nice round, nice round. Relax. Some water.
Lecimy z trzecią rundą.
Third round underway.
Dobra, raz trafiony chociaż.
Oh, he missed that kick.
Znaczy nie raz, ale tak porządnie to raz. Chwila.
Whoa!
Czy to było moje pierwsze oszołomienie w tej walce? A nie, w pierwszej rundzie miałem dwie, dwa. Tak na razie chyba jesteśmy jeden jeden w rundach.
Struve's head kick attempt, that one is blocked.
That one hurt.
I ta runda się zapowiada dla niego.
Oh, he lands another strike to the body here, Joe.
Chociaż jak na razie mamy po jednym ogłuszeniu.
Really starting to pile up when it comes to the body strikes in the latter stages of this fight.
Nie wiem, jak to z ciosami wygląda. No jak będę przyjmował takie podbródkowe, to na pewno wygram.
Inside leg kick.
Ja pierdzielę. Już się bałem, że jakimś sierpem mnie teraz grzmotnie po tym
Takes a lot of practice to make a jab look that easy. Lands flush again.
nieudanym jakże high kicku. Dobra, dwa sierpowe.
And he continues to work on the inside of that lead leg.
Low kick. Zaraz obalamy. Tylko jeszcze trochę go wyczekam.
Able to check that kick as well. Oh, uppercut lands, and he leaned right into that one, Joe.
Spróbujmy może wejść w clinch.
Left the head wide open there for the taking. Let's see if now that wakes him up a little bit and he learns to get those hands up.
Mądrze. A, zapomniałem, że przecież mi nie pokazuje już teraz tych. Dobra.
So far, a frantic pace as expected.
Pod siatkę. Czy mi to zalicza kontrolę? Chwila, mam siedem sekund. Nie, cały czas miałem siedem sekund.
Oh, nice work against the fence.
A przynajmniej ta sekunda minęła, wydaje mi się.
Lands the punch again.
Big knee to the liver. He's stunned.
Ja pierdzielę.
You can tell that body shot hurt him bad.
Ale trafił. Jezus, chłopie, nie rozpędzaj się tak.
Just over two minutes to go in our third and final round. Battle for position here.
Nie no, przyblokowałem przecież.
Knee to the liver. He's hurt bad.
Przecież... Aha, ja myślałem, że teraz mi głowę rozbił, bo przecież miałem nisko gardę, ale dobra.
Got nailed in the body. He is in big trouble here.
Spróbujmy. Ajajajajajaj. Jakby chociaż był sprawl, to bym tam miał szansę, chociaż żeby mnie nie znokautował, bo na punkty już tego nie...
He is starting to put a lot more pressure on his opponent here, Joe. A lot lighter on his feet these last couple rounds of this fight.
O. Ależ to chłopie dał mi okazję.
He's gonna try to take the back, I think.
Under a minute now to go in this one.
Kurde. Myślałem, że przejdzie do gardy, ale dobra. Znaczy, że będzie próbował przejść do gardy.
Excellent movement on the ground here, always trying to better his position.
Teraz tego nie zmarnować.
He's got half guard.
Dobra, nie przeszedł do bocznej na szczęście. On jest, można tak jakby patrzeć na tą walkę teraz,
Postures up here.
All right, twenty seconds to go in the
to ja ją wygrywam. Nie przez to, że na nim jestem, tylko patrząc na to, ile on ma krwi na sobie. To jest najgorsze to, że to jest moja krew.
Oh, massive elbow lands. Nice hammer fist.
Dobra, kontrola na koniec dla mnie.
Unbelievable. This
Ale to będą emocje przy werdykcie. Teraz tylko, żeby nie kliknąć przycisku Options, bo...
Those men just gave everything they had.
All right, so this one goes the distance, Joe. Both fighters had their moments.
A close fight on paper, and that is exactly the way it played out inside the octagon. This is a decision that truly could go either way.
Drugiej rundy nie zobaczyłem, ale... Znaczy pierwszej rundy nie zobaczyłem powtórki, ale z drugiej są moje cepy. Trzeciej moje łokcie.
Round three, looking to do some damage with the ground and pound, and this elbow finds the mark.
Czyli teoretycznie
All right, the official decision is now in. Here is Bruce Buffer.
przynajmniej dwa, dwie rundy dla mnie. Nie, nie wiem, jak to z tą pierwszą, ale nie no, drugą na pewno przegrałem.
Ladies and gentlemen, after three rounds, we go to the judges' scorecards for decision. All three judges scored this contest nine twenty-eight.
Przecież on mnie tam, on mnie tam zlał totalnie. Patrzcie, jakie my mamy...
The winner by unanimous decision, Stefan Skyscraper Struve.
Patrzcie, jacy, jakie my w ogóle mamy poturbowane twarze, ale no trudno, przegraliśmy.
All right, so the celebration is on in the corner, and he has certainly earned it after coming through and coming up large in this rivalry fight here tonight.
Bardzo jakoś się złościć nie będę.
He wanted this one in the worst way, and
Ze względu na to, że, że zasłużenie wygrał. dwadzieścia dziewięć dwadzieścia osiem. Czyli... Nie. Czyli jedna runda dla mnie była. Czyli pierwsza runda była dla mnie, a pozostałe dwie dla niego widocznie. Chociaż no, tyle samo ciosów było, ja miałem... Nie no to tą rundę teoretycznie, chociaż on miał kontuzję tułowia. Ale tą rundę chyba powinienem wygrać ja, drugą on, a pierwszą... Aha, tu miał on jeden knockdown i ciosów było bardzo podobnie, ale on miał jeden knockdown. Znaczy ja miałem co prawda kontrolę, ale on miał ten knockdown. I to się mogło, czyli chyba pierwsza i druga dla niego. Wytrzymałość wyglądała tak. Wiecie co, czuję, żebym to wygrał, gdyby nie to, że on mi tak rozbił ten tułów. E, dobra, kontynuujmy. No trudno się mówi. No, opcjonalny, z-, opcjonalną rzecz zrobiliśmy, natomiast te dwie obowiązkowe nie. dwadzieścia pięć koła minus dwa czterysta tysiące fanów. Długość kariery również dużo, dużo spadła. Aż zobaczmy powtórkę. Pierwsza runda. Nie no, moje latające kolano. Hmm. Czyli trzy powtórki dla mnie.
Really clear-cut victory. I doubt the judges are gonna have any problem with this one.
Powtórki dla mnie, ale punkty dla niego. Gorzka porażka, Struve przegry-, wy-, wygrywa walkę, a Szpilka kończy zwycięski pochód. Art zwycięski, a nie zwycięski. Artur Szpilka to osoba, która w najbliższych tygodni-, której w, najlepszy, w najbliższych tygodniach lepiej unikać. Houston, T X, U S A było świadkiem niezwykle wyrównanej walki, ale ostatecznie zwyciężył Strefa, Stefan Struve. Assassin pokazał się z najlepszej strony, ale pod koniec pojedynku to nie jego ręka była w górze. Teraz prawa do przechwałek posiada Struve. E, Szpilka przy-, przyjął wczoraj w oktagonie nie jeden celny cios.
Głowa do góry. Aż takie M M A. Nowy kontrakt zdobyty mimo wszystko. Aha, ale ten sam. Kontrakt na walkę. Dostań się do pierwszej piętnaście, cały czas ten sam cel. Okej. Uuu, Stefan Struve naszym kolejnym rywalem, jeżeli pokonamy... Znaczy na pewno możemy nawet przegrać najbliższe dwie walki. Ale... Ale jakoś to będzie. No nic, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Już w kolejnym materiale zmierzymy się z Fedyjenką Solofiem, Fom, nie wiem jak to się czyta, e, Michaelem Melo albo Jonasem Hallem. No to ja sobie wybieram tego Ruska i już w kolejnym materiale z nim zawalczę. Także dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze i widzimy się w kolejnych materiałach. Mam nadzieję, że już tym razem wygranych. Cześć.